Cześć, witajcie w ostatnim odcinku na moim kanale. Podjąłem taką, a nie inną decyzję, ponieważ wrzucanie filmów na ten kanał sprawiało mi coraz mniej satysfakcji. I jest to przede wszystkim moja wina, ponieważ zamiast czerpać z tego radość, zacząłem z tego robić pracę, wyznaczałem sobie terminy, których się trzymałem i zamiast skupiać się na zabawie z nagrywania i animowania, martwiłem się, czy wyrobię się na termin, który sam sobie wyznaczyłem. Nie odchodzę jednak całkiem z YouTube'a, a tym bardziej nie porzucam animowania. Od jakiegoś czasu chodził mi po głowie pomysł, aby założyć nowy kanał, kierowany głównie pod anglojęzyczną publikę. Pozwoliłoby mi to dotrzeć do szerszej widowni i na nowo podejść do tematu. Czuję, że taki świeży start dobrze mi zrobi. Projekty z tego kanału nie będą już kontynuowane, ale uważam, że wyjdzie im to na dobre. W tym filmie chciałbym też podziękować wszystkim, którzy od lat mnie oglądają, a także tym nowym widzom, bo oni też są ważni. Jestem wam wdzięczny, że od tylu lat śledzicie moje postępy i wspieracie mnie w tym, co robię. Jako że ten nowy kanał ma być świeżym startem, nie będę wam od razu dawał linka do niego. Poza tym nawet jeszcze nie założyłem tego kanału. Ale za jakiś czas wstawię o tym posta albo coś w tym rodzaju, żeby ci, którzy dalej chcą śledzić moje postępy, mieli taką możliwość. Na nowym kanale zamierzam wstawiać przede wszystkim animacje i czasem jakieś filmy związane z animacją, ponieważ to mi po prostu wychodzi najlepiej. Zastanawiam się jeszcze nad nazwą, możecie mi dawać jakieś propozycje w komentarzach. Jeśli jakaś szczególnie mi się spodoba, to bardzo możliwe, że ją wykorzystam. I dzięki temu będziecie mieli wkład w nowy rozdział mojej twórczości. Ja jeszcze raz wam wszystkim ogromnie dziękuję i po raz ostatni już na tym kanale żegnam się z wami. Cześć!